<clears throat> Tak jak powiedziałem, zdegustuję teraz piwo Grodziskie, które uwarzył Jan Szała. Jeszcze odnośnie przykładów komercyjnych Grodziskiego. Jakiś czas temu uwarzono takie piwo w Kocurze o nazwie Grodziczki. Ja je piłem i to nie był dobry przykład ten. Mamy w Polsce ala Grodziskie z Pinty. Też nie jest to dobry przykład stylu, dlatego że tam po pierwsze to piwo jest bardzo mętne, po drugie, jak widzicie, rzeczywiście bardzo szampański. Tutaj mi się niestety bąbelki zbierają na dole, ale tam jest bardzo ciężko wymyć. O, proszę. Rzeczywiście wygląda jak szampan. Prezentuje się no niesamowicie okazale. W aromacie świetny, dymny aromat. Kojarzący się z drewnem, kojarzący się trochę, troszkę taki jak w Schlenkerli, ale nie do końca. Jest bardziej taki dostojny, bardziej nie taki, prawda, cios w szczękę, tylko bardziej jest subtelny, ale jednak nie mamy wątpliwości, że chodzi tutaj o ten, że chodzi tutaj o dym. To mnie zastanawia zawsze, bo w sumie jak pytałem starszych, prawda, <laughs> gdzieś tam z rodziny, krewnych, czy pamiętają Grodziskie? No pamiętają, tak było mętne, wychodziło nosem i tak dalej. Ale pytałem ich, czy pamiętają, że ono było dymione. No i raczej nie było takich odpowiedzi. Ja to sobie tłumaczę tym, że jeżeli się nie wie, czego szukać, to można tego nie wyczuć, tak? Bo to jest jednak subtelny aromat. Wracając do Pinty. Tamto piwo w ogóle nie jest robione na 100% słodzie pszenicznym, w ogóle nie jest robione na pszenicznym dymionym, tylko jest robione na wędzonym jęczmiennym i na pszenicznym zwykłym. To by może nawet jeszcze nie było tak źle, ale ono jest po pierwsze za słabo nasycone, nie uzyskalibyśmy tam takiej piany, tam w ogóle ten, zobaczcie, jaka ona jest trwała, jak pięknie oblepia szkło. Cudowny aromat dymiony, bardzo intensywny. No właśnie problem z tym słodem Weyermanna jest taki, że on jest bardzo słaby efekt daje tego dymnego słodu, dymu.
Genialne. Ciekawe jest to, że przy 7% ekstraktu to piwo nie wydaje się cienkie, to piwo nie wydaje się wodniste, dlatego, że właśnie ten dymny aromat sprawia, że to jest treściwsze, tak? Przychodzą nam skojarzenia z jakimś jedzeniem wędzonym, z wędzoną śliwką, z wędzonym oscypkiem, z wędzoną szynką, kiełbasą. Zależy, jaki kto ma. Mi się kojarzy bardziej z oscypkiem czy z wędzoną śliwką węgierką. Jest bardzo orzeźwiające. Intensywnie czuć musowanie na języku. Goryczka jest wyraźna, aczkolwiek myślałem, że będzie wyższa. No, myślę, że jest około średniej lub lekko poniżej średniej. Piana jest, jak widzicie, genialna. Pozostaje cały czas grubą czapą, oblepia pięknie szkło. No, nie dziwię się, że to piwo wygrywało. Ja nie piłem nigdy oryginalnego, przepraszam, Grodziskiego, ale no, z tych wszystkich opowieści, z tego, jak opowiadali o nim ci pracownicy browaru, bo oni byli konsultantami tej komisji PSPD, która pracowała nad jakby opisaniem tego stylu, no to właśnie czegoś takiego się spodziewałem. Jakie są nadzieje na reaktywowanie w ogóle Grodziskiego? No są pewne nadzieje, dlatego że browar w Grodzisku, no który, nie oszukujmy się, jest ruiną, kupił browar Fortuna. Czy też inaczej, kupili właściciele browaru Fortuna. No i z myślą, że będą tam produkować Grodziskie. Mam nadzieję głęboką, że wezmą pod uwagę ustalenia komisji. Zresztą wydaje mi się, że po tym, jak to zatoczyło już tak szerokie kręgi, że pojawiło się w Stanach, że pojawi się jako opis w BJCP, no to po prostu nie będą mogli tego zignorować, no bo po prostu spotkają się z krytyką totalną, że to nie tak, że źle, że poszli na skróty, że i tak dalej. Ja myślę, że w ogóle na ich miejscu, no to ja bym po prostu zatrudnił do tego <laughs> projektu Jana Szałę i myślę, że to by była dobra inwestycja z ich strony.
A i chyba on by się zrealizował w takim projekcie. No ale to jest daleka droga, bo to naprawdę jest ruina. Tam nie ma właściwie chyba żadnego sprzętu. Zostały tylko mury i to takie, które były mocno zdewastowane, bo tam sobie wchodzili złomiarze, wynosili wszystko, co się dało. No i, ale no, nadzieje są. Ten szum, który się pojawia za granicą, to jest dobra motywacja dla Fortuny, żeby rzeczywiście to zrobić na poważnie. Zrobić z tego specjalność polską. Niech to piwo będzie drogie, niech ono kosztuje nawet, nie wiem, 10 zł za butelkę 0,3, ale niech będzie wyjątkowe, bo wtedy jest szansa, że będzie eksportowane do jakichś, no za granicę po prostu, stanie się polską specjalnością. A dodatkowo plus jest taki, że to piwo zaczyna być warzone przez inne browary, nie tylko w Grodzisku. Oczywiście tutaj się rodzą pytania, czy jak oni otworzą ten browar w Grodzisku, czy nie będzie tak, że oni będą zwalczać każdy inny browar, który będzie wypuszczał piwo grodziskie. Nieważne. To będziemy mówić, że wypuszczamy Graetzera, inne browary będą mogły mówić, że wypuszczają w stylu grodziskie, że wypuszczają... Jakoś to się obejdzie. Ważne jest to, że to piwo, które jest unikalne, bo jest po pierwsze lekkie, orzeźwiające, na lato nie ma nic lepszego. Zamiast pić jakiegoś bezalkoholowego Lecha Free, to wolałbym wypić takie ten i po takim piwie 0,3 spokojnie można jechać samochodem. Bo ono po prostu ma bardzo niską zawartość alkoholu. Jest świetnie pijalne i naprawdę można z tego zrobić, powiem Wam, że można z tego zrobić po prostu specjalność, którą będziemy się chwalić na całym świecie. A nie mamy ich jak na razie dużo. No teraz na taką specjalność wyrastają powoli piwa miodowe. Powiem Wam, że osad jest naprawdę zbity, także chyba uda mi się nalać drugą część bez zbytniego poruszenia osadów. Ciekaw jestem, czy to było piwo na tych drożdżach właśnie. O, już troszkę za dużo przesadziłem, nie chciałem uronić i weszło troszkę osadu. Ciekaw jestem, czy to było na tych drożdżach odzyskanych, czy odzyskanych, nieodzyskanych, wyciągniętych z Politechniki Łódzkiej. Piwo jest naprawdę niesamowite. Chylę czoła przed Jankiem. Uważam go za jednego z najbardziej utalentowanych piwowarów, a że jest, prawda, młodym wiekiem, to wieszczę mu no, świetlaną przyszłość w branży piwowarskiej. Na pewno to nazwisko jeszcze wielokrotnie usłyszycie.
No i mam nadzieję, że zostanie wykorzystany jego wiedza na temat Grodziskiego, bo mają niesamowitą. Wasze zdrowie, tym naprawdę polskim szampanem, tym piwem wyjątkowym. Wiem, że pewnie będziecie chcieli mnie tam zlinczować w komentarzach, że nie możecie tego spróbować. Mam nadzieję, że kiedyś będziecie mogli. Wasze zdrowie.